Wybudowany w 1900 roku dwór rodziny Gniewoszów. Dwór w stylu secesyjnym charakteryzował się, tak jak widać, głębokim portykowym wejściem, balustradami, a rodzina Gniewoszów zamieszkiwała to miejsce do 1944 roku. Przechodziła ona cały czas w rękach rodziny Gniewoszów, między innymi Wiktora, między innymi Włodzimierza, a na końcu Heleny Gniewoszowej. Otoczenie parku, otoczenie dworu to park utrzymany w stylu angielskim, dzisiaj już troszeczkę przetrzebionym, ale i dwór dzisiaj już spełnia zupełnie inne znaczenie. Jest to szkoła, zespół szkół rolniczych, w którym odbywają się zajęcia. Co pozostało po Gniewoszach oprócz dworu? Tak naprawdę jedyną pozostałością samej rodziny to dzisiaj ich doczesne szczątki, które zgromadzone są na cmentarzu, dawnym cerkwisku, przy dawnej cerkwi grecko-katolickiej, ale również zabytki materialne, które uchowały się do dnia dzisiejszego. Tak więc możemy zobaczyć portret Włodzimierza i Wiktora, możemy zobaczyć portret Heleny Zostaszewskiej-Gniewoszowej, znajdujący się w sanockim skansenie. Możemy zobaczyć również krzesła pochodzące z dworu Gniewoszów, które również znalazły miejsce w sanockim skansenie. A żyjący Gniewoszowie? To dzisiaj rodzina, która mieszka na Pomorzu. Gdybyśmy się przenieśli w czasie, gdyby była taka możliwość przeniesienia się do 1920 roku, okazało się, że wchodząc przez te drzwi, w środku zobaczymy 14 pomieszczeń. Jak na ówczesne czasy był to dwór bardzo wygodnie i komfortowo wyposażony. Posiadał własną kanalizację i własną elektrownię, co było w ówczesnych czasach ogromną rzadkością.